Duchu Święty, wycisz mnie wewnętrznie i zewnętrznie. Wycisz wszystkie moje myśli, pokazując prawdę o mnie. Prowadź to przygotowanie, by było na chwałę Trójcy Świętej i zbawienne dla duszy mojej, dla rodziny mojej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przepraszam za marnowanie talentów, za moją niewdzięczność, za dary, które mi dałeś, Ojcze, za zniechęcenie do posługiwania talentami, za tłumienie, zabijanie w innych chęci do posługi talentami. Zgrzeszyłam myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. To moja wina, mój egoizm i moja pycha, moje własne ja. Przepraszam. Przychodzę dzisiaj, by usłyszeć Słowo Boże, które będzie we mnie owocowało, które przyniesie owoc obfity. Przychodzę taka, jaka jestem, z doświadczeniami, z ranami, ale i z wdzięcznością za ten czas, który jest mi dany, czas nieustannego nawracania. Duchu Święty, dotykaj mnie Słowem Bożym.
Niech każde słowo, które za chwilę przeczytam w ciszy, zostanie przyjęte przez moje serce, przez mój umysł i stanie się rzeczywistością mojego życia. Kochany bracie, kochana siostro, w ciszy przeczytaj Słowo Boże.
Przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Uświadom sobie, bracie, siostro, że Bóg, powołując ciebie do życia, przekazał tobie swój majątek. Tym majątkiem jesteś ty i talenty, które tobie dał. Bardzo Bogu na tobie zależy. Jak głęboko wierzysz w prawdę, że nabrałeś wartości w oczach Bożych i że On ciebie miłuje? Jakie jest twoje poczucie własnej wartości? Czy twoje życie i powołanie przeżywasz jako dar? Czy są one dla ciebie źródłem radości? Każdemu dał według jego zdolności. Nie ma człowieka, którego Bóg by nie obdarował. Każdy otrzymuje pełnię darów według zamiarów Stwórcy. Jakie są twoje największe talenty? Za które z talentów chciałbyś Panu Bogu szczególnie podziękować? Czy potrafisz zaakceptować swoje braki? Czy nie ulegasz kompleksom, uczuciu zazdrości? Talenty otrzymane od Boga kryją w sobie ogromną moc rozwoju. Są dla ciebie wyzwaniem, domagają się twojego współdziałania. Które z otrzymanych talentów najbardziej rozwijasz, a które zakopujesz? Zauważ, bracie, siostro, że Jezus w przypowieści o talentach kładzie nacisk na wierność w niewielu rzeczach. Dla Boga nie jest najważniejsza wielość rzeczy, które wykonujesz, ale wierność, z jaką podchodzisz do najmniejszych obowiązków. Co możesz powiedzieć o wierności Bogu w drobnych rzeczach w Twoim życiu?
Gdy kapłan będzie przygotowywał chleb i wino z kroplą wody, możesz poprosić, bracie, siostro, aby wszystkie talenty, które Bóg Tobie dał, powierzył, aby to On był Panem tych darów, by Ci podpowiadał, jak je używać, byś był Mu posłuszny, aby ta cudowna współpraca w szarej codzienności, w codziennych obowiązkach była piękna i zbawienna, pełna wierności, by obowiązki wykonywać z miłością. Za chwilę usłyszysz: bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie. Ta jedność z Jezusem sprawia, że cokolwiek uczynisz we współpracy z Nim, będzie zbawienne. Zrobienie kawy, herbaty, ugotowanie obiadu, zmienienie opon w samochodzie, drobne obowiązki, talenty i dary razem z Jezusem będą rozwijane. Gdy kapłan uniesie hostię i usłyszysz słowa: oto baranek Boży, oto ten, który dał Tobie talenty i dary.
Chcę być jedno z Tobą, bracie, siostro, odpowiadając świadomie: Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, do mojego serca, do mojego życia. Ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Dusza, relacje, talenty będą owocne, rodzina uzdrowiona, każdy dar dobrze wykorzystany. Gdy usłyszysz te słowa, odpowiesz świadomie: idź pokornie i z radością, by przyjąć Jezusa do swego serca. Jeśli jest tak, że nie znasz swoich talentów lub wydają ci się małe, to poproś Jezusa, aby ci je pokazał. Możesz powiedzieć tak: Jezu, pokaż mi talenty, które dałeś mi. Razem pracujmy. Razem wszystko wykonujmy. Ty jesteś we mnie, a ja w Tobie. Pomóż mi, abym tych talentów nie marnował, bym nikomu innych talentów nie zazdrościł, lecz bym był wdzięczny za wszystko, co mi dajesz. Panie, nawet prosty uśmiech z głębi serca, z czystą miłością, to jest też talent i dar, który mogę dawać każdemu w każdym czasie. Pomóż mi w drobnych rzeczach być wdzięcznym za każdy najmniejszy talent i używać tych talentów według woli Twojej dla dobra duszy innych i mojej. Amen. Maryjo, niczego nigdy nie zmarnowałaś.
Twoje sprzątanie, gotowanie, modlitwy, uśmiechy i łzy. Wszystkie talenty wykorzystałaś w 100%. Pomóż każdemu z nas, byśmy stanęli kiedyś przed Bogiem z miłością czystą w sercu, mówiąc: oto pomnożone talenty. Pomóż nam, Matko. Módl się za nami grzesznymi teraz i w chwili naszego konania. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.